Dzisiaj mam na testach smart zegarek z G P S za dwieście pięćdziesiąt złotych. Dokładnie to ecowatch cztery. Co potrafi zegarek za tak niewielkie pieniądze? W sumie to sporo, ale idealnie nie jest. Zapraszam do materiału. Do porównania mam chyba najpopularniejszy model w tym budżecie, czyli Amazfit Bip trzy Pro. Co prawda no, jest on już trochę leciwy, ale nadal się dobrze sprzedaje. No i też ma już swojego następcę Amazfit Bip pięć, ale on jest trochę droższy. O nim też będę wspominał w wideo. Zacznijmy od designu. ecowatch cztery wygląda klasycznie, elegancko, ale też uniwersalnie. Amazfit tak w zasadzie wiele się nie różni wyglądem. Materiały, z których są wykonane, to plastik, ale całkiem dobrej jakości. Mamy tu dwudziestomilimetrowe silikonowe paski na teleskopach, więc można je łatwo zmienić też na inne. Ale największa różnica jest w ekranach. Wyświetlacz AMOLED o przekątnej jeden i osiemdziesiąt pięć setnych cala w ecowatch wypada bardzo dobrze, ma głęboką czerń i soczyste kolory. A ponadto oferuje tryb Always On Display, szczególnie obok Bip trzy Pro z ekranem L C D T F T widać sporą przewagę AMOLEDa, no i to jest moim zdaniem największy plus właśnie tego modelu ecowatch. Sam interfejs w obu jest zbliżony. Z góry mamy belkę ze skrótami do ustawień. W tym miejscu możemy łatwo przejść do ustawienia jasności wyświetlacza, bo nie mają one czujnika oświetlenia, ale w ecowatch przez większość czasu miałem ekran gdzieś na połowę poziomu i był on wystarczający na zewnątrz, ale też w środku. Dopiero nowszy Bip pięć ma czujnik oświetlenia, ale on jest trochę ciemniejszy i ma niższą rozdzielczość na ekranie L C D T F T, więc i tak reasumując, no to ten ecowatch ma najlepszy wyświetlacz z tych modeli. No i właśnie w nim z lewej strony wyciągamy menu, a z prawej przechodzimy po widgetach. W Amazfitach przesuwając się na boki mamy widgety, a przyciskiem na boku przechodzimy do menu. W ecowatch przycisk boczny wygasza lub podświetla nam ekran. Miłym dodatkiem jest też obrotowa koronka w ecowatch, dzięki której możemy łatwiej poruszać się po menu, czego brakuje na przykład właśnie w Amazfit Bip. Oba zegarki z dołu pozwalają nam wysunąć powiadomienia. Tutaj mam mały minus dla ecowatch, no bo pokazuje tylko jeden ekran powiadomienia, gdzie mamy jakieś cztery pięć linijek, no i nie da się tego przesuwać. No a na Amazficie mamy praktycznie pełny podgląd powiadomień. Tam też są widoczne emotikony, chociaż nie wszystkie, no a tego w ogóle brakuje w ecowatch. W obu niestety nie da się odpowiadać na powiadomienia i nie wyświetlają one obrazków. Na plus dla ecowatch jest możliwość personalizacji tarczy zegarka. W Amazfitach mamy różne zdefiniowane motywy, a w ecowatch mamy zakładkę, gdzie możemy sami stworzyć swoją tarczę. Wybieramy zdjęcie i po kolei możemy dopasować każdy element i ustawić tak, jak chcemy.
Jeśli chodzi o dodatkowe funkcje, to warto wspomnieć jeszcze, że w Echo Watch mamy funkcję Bluetooth Calling, czyli możliwość rozmów przez zegarek. Mamy tu wbudowany mikrofon i głośnik, czego nie ma w Bip trzy Pro. Ta funkcja jest już w nowszym Amazfit Bip pięć. Zegarek musi być połączony ze smartfonem i wtedy możemy rozmawiać z poziomu nadgarstka bez konieczności wyciągania telefonu z kieszeni. Może to być przydatne jako zestaw głośno mówiący w aucie, ale ogólnie jakość rozmów wypada tak sobie. Jak nie ma innych odgłosów dookoła nas, no to jest nieźle, raczej na zatłoczonej ulicy sobie nie porozmawiamy. Do sprawdzania statystyk zegarek Echo Watch ma swoją aplikację Smart Life, a Amazfit ma swoją Zepp. No i jedna i druga aplikacja jest dostępna zarówno na Androidzie, ale także na iOS. I tak w zasadzie to nie będę ukrywał, aplikacja Smart Life wypada przeciętnie. Ma ona słabe tłumaczenie, do samego odczytania statystyk nieźle, większość to i tak są wykresy w formie graficznej, ale nie mamy tu wskazówek i rozbudowanych informacji jak w Zepp od Amazfit. Plusem aplikacji do tego Echo Watcha jest możliwość edycji tarczy na zegarek, czego brakuje w Amazficie. Teraz czas na aktywności sportowe. Zegarki monitorują nasze kroki, sen, tętno, S P O dwa i radzą sobie z tym całkiem nieźle. W sumie na obu podobnie, zresztą widzicie, że wyniki są zbliżone. Ale tak w zasadzie już nawet Mi Band radzi sobie nieźle z tymi podstawowymi pomiarami. A teraz najważniejsze, jak wypada G P S w tak tanich sprzętach. Dostępnych mamy sporo aktywności do wyboru. Bieganie, chód, jazda, te podstawowe są bez problemu, ale też mamy tutaj inne. Wziąłem Echo Watch razem z Amazfit na wycieczkę rowerową i wiadomo, nie są to najdokładniejsze G P S-y, ale też w tej cenie nie spodziewałem się cudów. Mamy tu obsługę czterech systemów: G P S, GLONASS, Galileo i Beidou, ale Echo Watch wypadł zaskakująco dobrze. Bip trzy Pro widocznie odbiegał na trasie i wypadał z faktycznego przebiegu. Umówmy się, nie jest to sprzęt dla profesjonalistów, ale jak chcecie wieczorem wyjść na spacer i zapisać swoją trasę, to jest moim zdaniem wystarczający. Zegarki są wyposażone w odporność na zachlapania, mają niby tryby pływania, ale producenci nie zalecają brania ich na basen czy na saunę. Echo Watch na baterii daje radę około siedmiu dni takiego normalnego użytkowania z aktywnością, a Amazfit przez to, że ma mniej zasobożerny ekran, no to daje radę trochę dłużej, tutaj już dobijemy gdzieś do około dziesięciu dni, ale wydaje mi się, że ten tydzień i tak jest dobrym wynikiem. Tutaj trzeba zaznaczyć, że Echo Watch ma możliwość aktywacji Always on Display, ale ten tryb już zjada mocno baterię i wtedy zegarek musimy ładować po jakichś trzech dniach. Na obu są też tryby oszczędzania baterii, no i wtedy Echo Watch może wytrzymać nam przy samych powiadomieniach i tych ograniczonych funkcjach pomiarów jakieś dziesięć dwanaście dni, a Amazfit Bip wytrzymuje już wtedy około czternastu dni na jednym ładowaniu. W zestawie do obu zegarków mamy dedykowane kabelki na piny, którymi możemy naładować urządzenie. No i zostaje nam jeszcze cena. Oba modele tak w zasadzie kosztują podobnie, no bo ecowatch cztery i Amazfit Bip trzy Pro kosztują jakieś te właśnie dwieście pięćdziesiąt złotych. Tutaj jest jeszcze ten droższy Amazfit Bip pięć, no ale on standardowo kosztuje jakieś trzysta pięćdziesiąt. Widziałem, że teraz są jakieś obniżki na Black Friday, ale no uznajmy, że no on jest tym droższym urządzeniem, a i tak wcale nie jest tutaj jakoś lepszy. Jeśli zależy Wam na ekranie AMOLED, funkcji rozmów telefonicznych i możliwości personalizacji tarczy, no to ecowatch cztery wypada naprawdę nieźle. Słabo wypada w nim aplikacja, która nie jest tak dobra jak w Amazfitach, ale za to łatwo możemy eksportować dane do Stravy. Brakuje mi też pełnego podglądu powiadomień na tym Eco Watchu, ale jak na budżet dwieście pięćdziesiąt złotych nie możemy liczyć, że dostaniemy zegarek, który będzie miał wszystko, co chcemy, więc trzeba wybrać, na czym Wam najbardziej zależy. Na koniec muszę zaznaczyć, że jest to materiał sponsorowany, ale producent nie ingerował w przebieg moich testów. Zawsze zaznaczam, że mogę pozwolić na ekspozycję produktu na kanale, ale nie na czytanie formułek, które producent wymaga. No bo no, powiedzmy sobie jasno, jest to zegarek dobry jak na swoją cenę, ale nie jest idealny, no i o tym musiałem powiedzieć. Plusem jest to, że w ramach współpracy dostałem jeszcze kolejny, drugi zegarek, który mogę Wam właśnie rozdać. Myślę, że jest to ciekawy prezent. Aby wziąć udział w konkursie, należy zasubskrybować kanał, no bo konkursy są oczywiście dla widzów. No i napiszcie komentarz, jaka funkcja jest dla Was najważniejsza w smart zegarku. Miło mi też będzie, jak udostępnicie ten materiał dalej. Szczegóły znajdziecie w opisie pod filmem. A jak Wam podoba się ten ecowatch cztery? Dajcie znać w komentarzu, który smartwatch Wy byście wybrali. Czekam na Wasze komentarze. Zachęcam do lajkowania, subskrybowania, aby nie przegapić kolejnych wideo na kanale. No i my widzimy się pewnie już niedługo. Cześć!